Czekamy na pierwsze osoby. I tylko przez chwilę będę jadła lody, bo mało już mi po prostu zostało.
Mhm.
Nie chcę, żeby mi się roztopiły. Na razie nikogo nie mam. I tak. Siemano. Już tylko ostatnia?
Dobra, chyba ciebie nie widać teraz.
Zjadłam.
Teraz.
Pozdrawiam Junhee. Trzecia. Możecie mi zadawać jakieś pytania, no. Jak chcecie, no wiecie. Jak to jest. <laughs> Mama się ze mnie śmieje. Miło, miło. Pozdrawiam Natalę. Dasz mi moda, Ania? Będzie konkurs na moderatora. Jas. Tak jak na każdym live'ie. Zapomniałam, jak się robi live'y. Dawno robiliśmy, prawda, mama? Mama Sita.
Tak.
A mogę powiedzieć, kiedy urodziny?
Proszę?
Mogę powiedzieć, kiedy <laughs> masz urodziny?
No możesz powiedzieć.
Moja mama ma za 2 dni urodziny. Musicie jej napisać za 2 dni pod komentarzem wszystkiego najlepszego.
Mhm.
Dla mamy Ani Tenis. Pozdrawiam Ercie, pozdrawiam Maję, pozdrawiam Fankę Ari. <coughs> Przepraszam. Ania, pod każdym twoim shorts pisze, dobijamy Ani 100K do końca roku. No, mam nadzieję, ale ogólnie teraz to mega wolno idzie i mi tylko zabierają. Więc w ogóle tragedia jakaś to jest.
No teraz YouTube tylko zabiera.
No. Więc normalnie tragedia, ale mam nadzieję, że to się jakoś naprawi szybko.
Ale nieważne jest.
No.
Kiedyś Ania dobije 100 tysięcy. <laughs> A na razie nie jest to jej potrzebne do życia, bo to nie jest jakby...
Ja nie chcę...
Jeszcze jest młoda i ma czas, prawda?
Oczywiście.
Na YouTube i na takie rzeczy z tym związane.
<laughs> Będzie konkurs na moda? Będzie. To dasz mi moda, bo za to jak piszę pod każdym shorts...
A to daj, bo jak pisze.
No dobra, to ci piszę. No to ci dam.
Ania dzisiaj ma dobry humor, hojna jest, tak.
Hojna. Standardowy moderator, bo każdemu daje standardowego. Nie wiem, czym się oni różnią. Już, ja już mówię pierwsze wszystkiego najlepszego, mama, widzisz? No już.
Mhm, dziękuję bardzo.
<laughs> O. On ogólnie będzie trwało nie jakoś super długo, nie na przykład godzinę czy 3 godziny, jak niektórzy robią te live'y. Ale to bardziej to są streamy.
Ania, dzięki, kocham cię. Nie mogę powiedzieć, że cię kocham, ale nie ma za co. Masz jakieś medale z tenisa? Medali nie mam. Mam kilka, ale nie mam pucharów. No bo wiecie, puchary to są takich już prawdziwych dopiero.
Dyplomy też masz.
Dyplomu. No dyplomy, głównie dyplomy, bo w takich turniejach, co ja gram, to nie dostaje się za bardzo medali, choć mam kilka medali, to się bardziej dostaje właśnie takie dyplomy.
Głównie dyplomy.
A moja mama ma dzisiaj urodzinki, to wszystkiego najlepszego dla twojej mamy. Znaczy lubię cię, sorry, że tak napisałam, spoko. A mi też pisze pod każdym shortem, nie wiem, nie widziałam, żebyś pisał pod każdym, ale będzie konkurs, więc będziesz musiał się starać. Bo już po prostu jak jednej osobie dałam bez żadnego powodu, w sumie jest z powodem, bo mi pisze pod każdym shortem, ale jakby no.
No właśnie.
Chodziłaś na jakieś tańce? Kiedyś chodziłam, jak byłam mała, na rumbę, to jest tak się na zumbę.
Na zumbę.
<laughs> Na zumbę? No, ale nie chodziłam potem chyba już nigdy. Raczej. Pozdrawiam Pole. Pozdrawiam Team Dyky. Masz kota? Mam dwa koty, Jurate i Kłema. Myślałam, że to pani nas obgaduje, ale nie patrzą się do nas. A kiedy konkurs? No, jak będzie 10. minuta, żeby po prostu nie było nudno, mam nadzieję, że będę gadać, a potem pewnie mi się skończą tematy do gadania, więc no wiecie. Mama, a mogę...
No.
<laughs>
Co możesz powiedzieć?
Nie, nic już. Hej, mam pytanko, pozdrowisz? Pozdrawiam Zosię. Ja mam koleżankę Zosię z przedszkola. Wiem, nikt nie pytał, ale powiedziałam. X najlepszy, ty nawet nie umiesz banów dawać to, co to za moderator. Nie przezywajcie się, na moich live'ach się nie przezywamy, jakby każdy ma się szanować. Lubisz gotować? Lubię. Nie za bardzo lubię gotować, ale kocham piec, no, kocham piec.
Lubię piec, Ania. Tak, i bardzo Ania dobre ciasto robi.
Ale ostatnio na dzień mamy <laughs> ugotowałam mamie carbonarę, jak ci smakowała.
Bardzo dobra.
I miał z tego być film, bo ja nagrywałam, ale nie dodałam go chyba. Nie jestem pewna. Chyba nie. Lubisz gotować?
Powiedziała Ania, że nie lubi gotować, lubi piec.
<laughs> A, bo to pewnie... Ile masz lafufu? 4 mam <laughs> lafufu.
Ale nie oryginalny.
No, to lafufu.
No lafufu ma Ania.
No, mam 4 lafufu. Czy zdarzyło ci się kiedyś płakać przez komentarze? Nie, lol. Co?
Nie.
<laughs>
Bo wychodzimy z tego założenia, że niech każdy sobie pisze, co uważa, to jest jego problem. Jak ktoś pisze, że Ania jest brzydka, że ma brzydkie profilowe, no to jest jego problem, jego zdanie, Ania uważa inaczej. <laughs> I dlatego dała to zdjęcie na profilowe.
Normalnie mu... Ania, daj mi takiego moda, gdzie będę mógł banować. Ale to chyba da się banować, ale nie wiem, nie wiem. Z tym standardowym powinno się dać banować, bo taka jedna dziewczyna chyba kiedyś zbanowała, ale według mnie to jest bez sensu, no bo nie każdy sobie ogląda jak chce przecież.
No właśnie, niech każdy pisze, co chce, bez jakiegoś takiego hejtowania.
W jakim sklepie... Teraz ja. W jakim sklepie się ubierasz? <laughs> Ja się ubieram, mogę powiedzieć?
Tak.
W New Yorkerze. W New Yorkerze głównie topy.
Na Vinted się Ania też ubiera.
No tak, czasami, ale na Vinted to są zupełnie dwie inne rzeczy, mama.
Na Vinted. Tak.
Jakby tam kupuję naprawdę bardzo nieskazitelne rzeczy. Nie mogę powiedzieć, co kupiłam ostatnio.
Bardzo się No właśnie.
Mam też, no, oczywiście.
Niedługo Ania to założy, jak przyjdzie.
Czasami, ale to bardziej nie ciuchy, tylko dodatki, to mam z Temu. <laughs> Ale z Temu się mega opłaca biżuterię. Ostatnio sobie zrobiłam paczkę z Temu. Co jeszcze, gdzie się ubieram? Trochę w H&M, głównie też w Bershce. W Bershce.
I w Zarze, ale to tak.
No w Zarze to tak... Ja ogólnie lubię Zarę, ale teraz Zara się tak zmienia bardziej w Balenciaga, taki luksusowy sklep, ale taki brzydki. Bez urazy.
Nie widać cię.
Po prostu mi się nie podoba jakoś super polski.
A dużo rzeczy Ania ma z Vinted.
No.
No i z takich różnych <laughs> dziwnych sklepów.
<laughs> Tak, jakiś taki...
No właśnie, żeby trzeba tak umieć znaleźć coś, żeby po prostu nie wydawać dużo na fajne rzeczy.
Ale jak jakieś sklepy to Bershka, New Yorker, H&M i Zara.
No nie, Ania, ty źle mówisz. Prada, Balenciaga, <laughs> Louis Vuitton, Gucci, tak, Chanel.
No mam. No przecież zapomniałam się Louis Vuitton, Gucci, Chanel.
No tam Ania się tylko tam nie.
No Chanel, no jakby wiecie, Zara to jest dla mnie odruch wymiotny.
Nie, nie. Oczywiście żartujemy.
Nie masz wysłać mi Labubu. Może zrobię konkurs kiedyś, ale na Lafufu nie.
Nie, za miesiąc już chyba wszyscy będą mieli przesyt tym Labubu, Lafufu.
No. Mnie zastanawia, czemu masz w opisie kanału coś o tenisie, skoro nic nie nagrywasz o nim na shortcach. Ogólnie za niedługo idę na półkolonię tenisową, więc może będę coś nagrywać, jak będę grała. Ale...
Czasami Ania nagrywa, ale jak jest na tenisie, to przeważnie gra, a jak potem ktoś napisze, że jak Ania wrzuca shorta z tenisa, to co się przechwalasz, jest w ogóle. Taka jest prawda, że nie wszystkim się dogodzi i czasami coś Ania wrzuca o tenisie. No ale tenis to jest... Bardzo lubię Ania grać w tenisa.
Tak, mhm. Ogólnie wygrał Sinner, a mogę powiedzieć, co o nim sądzę, czy nie.
Tak, byłyśmy za Alcarazem.
No my jesteśmy ogólnie za Alcarazem, bo ja ogólnie wolę Hiszpanów niż... <laughs> Jak to? Włochów. Ale Włosi też są bardzo przystojni, trzeba przyznać. Ale akurat ten Sinner.
Ale to chodzi nie o to, że jakoś taką. On jest taki.
W ogóle nie wiem, po prostu. Ja wolę Alcaraz, zawsze mu kibicowałam. On jest taki jakiś Alcaraz, taki wiecie, bad.
Tak, Alcaraz. Albo Draper, Jack Draper jest też taki tenisista.
Co? Ben Shelton mama też lubi.
Ben Shelton, tak. Na wakacjach ktoś jest, to pozdrawiamy.
Pozdrawiam moją kuzynkę Hanię. No ale jakby X najlepszy, czemu ją ten? Przecież ona nic nie pisała takiego. Sorry. Zabiorę komuś moderatora, jak będzie po prostu banował za nic praktycznie. Nie wiem, co ona tam pisała, bo ja nie czytam każdego komentarza, ale po prostu nie banujcie osób, niech sobie oglądają, jak sobie chcą. Pozdrawiam Klaudię. Mówię ci, Fyly 3x1, że musi się starać w konkursie. <laughs> Pozdrawiam pieska Petkę. Kogoś, pieska. Poczekaj. Sorry, przepraszam, mój błąd, ale tylko na 10 sekund. Spoko, spoko. Cześć, subskrybuję cię, super, mega stick, mastic, bombastic, side eye. Mama, powiedz coś, bo wyglądasz jak... No mama, powiedz coś.
Ale co mam powiedzieć?
No nie wiem. Ola, seniority.
Potem coś, ja coś mówię, a ty mówisz, jesteś, jest, a ktoś pisze, że jesteś piękna.
Dziękuję. Ty też. Szarpeczka jak lap. Pamiętasz, miałeś mi oddać 39 zł. Ja tobie? Chyba cię... Nie wiem cię nawet, nie znam cię nawet, Kuba. Ja mam suba z dzwonem. Sigma Boy. Kuba. Ja znam jednego Kubę. Chyba. Siema, pozdrowisz, pozdrawiam Hanię. Dobra, uznajmy. Konkurs będzie na 70 osób, bo raz było już 70 osób. Podasz numer telefonu. Chyba coś cię boli. Za przeproszeniem jakby no. Pozdrawiam Manię. Pozdrawiam Rafała. Pozdrawiam Annę. Ja mam złamaną nogę. Pozdro. Pozdro. Przy mamusi taka grzeczna jesteś.
Oczywiście.
Jest 60 osób, a ma być 70. Dobra, 65, więc wysyłajcie. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. <laughs> Wysyłajcie. Mamie, dziadkowi, tacie, babci i byle tam komu. Każdemu. Każdemu, kogo znacie.
Gdzie jest już 70?
O, jest. Dobra, no to muszę teraz wymyśleć konkurs. Kto zgadnie? Kto jest na tym?
Gdzie Ania była?
Cicho, nie, no ale ja to...
W jakim mieście była na wakacjach teraz?
No dobra, ale to potem drugie będzie moje.
Dobra.
W jakim mieście byłam na wakacjach we Włoszech? W włoskim mieście.
Gdzie mieszkała?
Gdzie mieszkała?
O.
Ale to będzie trudne.
No ale
Ale dobra, jak ktoś ogląda mojego Instagrama, to będzie wiedział. Nie Rzym.
pamiętasz, jak mnie wyzywasz? No Kuba, nie wiem. Ania, nie, raczej nikogo nie wyzywam.
<laughs> Czasami, jak mnie ktoś wkurzy, no to jakby ja nie wyzywam nikogo, tylko po prostu mówię prawdę.
Ania mówi prawdę w oczy.
Jakby ja
Ania jest bardzo szczera.
tak, wolę powiedzieć, jak mi się coś nie podoba, albo jak ktoś po prostu w czymś źle wygląda, to powiem mu, że to brzydko wygląda.
Cię wkurza, tak.
Jakby nie powiem może jedynie mojej przyjaciółce najlepszej, ale lepiej to jej dobrze doradzić, żeby nie kupiła czegoś takiego, wiecie? Lepiej zawsze mówić prawdę, ale niektóre po prostu osoby nie lubią takich osób, co mówią prawdę.
No właśnie, bo prawda boli.
Jak pani ma na imię?
Ja mam na imię Justyna, już mówiłam.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole? WF, plastyka,
Matematyk.
matematyka, ale niektóre tematy. Sardynia, Wenecja. Masz iPada? Nie. Kocham cię, Ania, podaj e-mail. No. Weź nie kłam. Kuba, ja cię nie znam. Ja nie znam żadnego Kuby. Wolałbyś jeszcze dzieciakiem, czy już tak? 17-18. No ja bym chciała jeszcze przejść ten okres, jak będę miała te lata, których nie miałam, więc no raczej jeszcze chciałabym tutaj zostać. No wiecie jakby.
Być jeszcze osobą nastoletnią, a nie pełnoletnią.
Co? Tak. Pozdrawiam Anielikt. Jaki jest twój ulubiony kraj? Jakby... No Polska, no niech będzie. Będę patriotą. Hiszpania. Włochy. I Stany Zjednoczone.
Okay. Kuba. <laughs>
Kuba, weź się puknij tutaj w głowie, może ci...
Weź Kuba trochę, troszeczkę, no nie wiem, zluzuj. A nawet jakby miała, to jest Ani sprawa.
Jaki jest twój ulubiony influ? Influ, mama, a to się zalicza do celebrity jakichś takich, czy nie? Czy influ to jest bardziej takie polskie?
Influencer to jest bardziej taki, jest, że jest znany z tego, że jest influencerem, a nie jest, a na przykład piłkarz to jest piłkarz, prawda? A no z Instagrama ktoś jest znany z Instagrama, bo
No to niech będzie Wersow. Niech będzie. Kogo ja w sumie lubię? Lakarnuma. Lakarnum jest super.
Jaki jest twój ulubiony członek rodziny? Mama i tata i siostra. Ewentualnie siostra.
No, siostra się wyprowadziła, już siostra ma męża.
No. Twoja mama jest ładna, no dziękuję. Która teraz klasa? Nie powiem, C. Skąd nazwa Ania Tenis? W sumie nie wiem. Dodałam swoje imię, podłogę i moją pasję.
I tenis, czyli tenis.
No. <laughs> Ładne naszyjniki, dzięki. To kupiłam we Włoszech. We Włoszech za $5, a to euro.
Euro.
Boże.
Bo Ania miała taką przygodę.
<laughs> I jaka?
Tragedia się wydarzyła we Włoszech. Zapomniałaś swojej biżuterii.
Tak, zapomniałam mojej biżuterii.
I musiałyśmy kupować.
Tak, ogólnie ja byłam ja się popłakałam <laughs> z tego, bo ja kocham zakładać biżuterię, a to jest z Action.
I potem się jeszcze następna tragedia wydarzyła.
A z telefonem?
Z telefonem, co wyleciał do zlewu.
Tak. No ale ja chciałam zrobić story time.
I się nie chciał ładować. <laughs>
Jakby chciałam sobie ściągnąć moje tips, bo ostatnio miałam tips, po prostu z koleżanką sobie założyłam i pisało tam, że trzeba po prostu trzymać 20 minut jakoś tak w wodzie, ciepłej bardzo. I chciałam sobie w tym czasie oglądać Lakarnuma.
A to wszystko już wiadomo przez kogo.
<laughs> Oparłam telefon tam gdzieś o jakiś płyn. Wpadł mi do zlewu. Od razu wyciągłam, ale najdziwniejsze jest to, że to w ogóle się nie włączyło. Nadal to i tak działało jakby, tylko potem jak chciałam podłączyć ładowarkę, to pisało, że wykryto wodę i że coś tam jakieś taka sraka.
<laughs> Że musi być odłączony od ładowania.
Tak. No.
Ale na szczęście wysechł telefon przez noc i się rano...
Tak.
To była ciężka noc. <laughs>
Opowiedz żarcik. Dobra. Ja mam kilka żartów. Dobra. Idzie baba do windy, a tam schody. <laughs> Albo jeszcze nie. Jak to było?
Ale jeszcze najgorsze na story time to był powrót.
I poczekaj, jeszcze były...
I wiesz, to na koniec opowiesz.
No, ale dobra, to za chwilę. No to jeszcze co tam było? Idzie baba do lekarza, a lekarz też baba. <laughs> To jest mocne. To jest chyba najmocniejsze według mnie. Co jeszcze mam?
Pozdrawiamy Olę.
Czy znasz Jatulenkę? Nie znam jej za bardzo ten.
Znaczy widziała Ania Hejkę to ale osobiście tak jej nie znam.
Hejka, byłam z nią na meczu. Nie, nie mam na przykład do niej numeru czy jakichś takich rzeczy po prostu.
No właśnie. Znają z internetu.
Mój telefon wpadł do kibla. O, to chyba jeszcze gorzej. Do kibla. Jakby tam weszedł, to w ogóle. Jakie są twoje ulubione chipsy?
No gorzej jak
Hydraulika Crunch Chips. Ja lubię Lay'sy. Lubię też takie soczewicy z Lidla. One są mega dobre. W sumie nie wiem, jakie są mają. <gasps> Wiem. Pringlesy.
octowe.
Tak, octowe.
Nawet w samolocie teraz Ania je kupowała.
Tak, Pringlesy. Salt and finger.
Dobra, to teraz kolejny konkurs na moderatora, czyli tak.
A zgadł ktoś tą miejscowość? Nie.
A nie, <laughs> no to jeszcze raz zgaduję, bo ja nie czytam w ogóle koment, zapomniałam o tym. No to jeszcze musicie pisać, w jakim mieście byłam we Włoszech. Mogę podpowiedzieć, że na P się zaczyna, na P. No mama, pokaż się. Pisa nie. A to jest we Włoszech?
Tak, krzywa wieża.
A. Przepraszam, trochę mi się ten... No, zgadujcie, zgadujcie, na P, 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 P. Możecie sobie wyszukać.
Jakby ktoś obejrzał wideo twoje, to by wiedział.
No. Co tu się dzieje, kochani moi?
Ale zauważyłyśmy, że przynajmniej ja mam takie odczucie, że jakieś ładne rzeczy się nie są wyświetlane na YouTubie, tylko się wyświetla jakiś taki badziew, brzydkie rzeczy, że jak coś jakiegoś takiego fajnego można się dowiedzieć, czy coś, to ma mało wyświetleń, prawda?
Dobra, teraz jaki typ muzyki lubisz? Rap? Bardziej mi było łatwiej artystów, których lubię. To mogę artystów. W sumie, ale na razie mam się skupić po prostu jakby, wiecie, na tym, kto napisze. Nie no dobra, jak nikt nie napisze do 21 minuty, to naprawdę będzie tragedia. Dobra, P, O, P, O, P, O. Macie podpowiedź dużą, naprawdę. P, O, P, O, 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 O. Piszcie sobie w Google.
Poligano, ja powiem, że to jest dwuczłonowa nazwa.
No. Poligano, Poligano, ale potem jeszcze jest dalsza jakby. Poezja, nie. Potenza, Polikar, Poligano, ale Poligano. Nie samo Poligano, tylko Poligano. No weźcie no.
No jak do 21 to powiesz gdzie, bo to już...
Ale to 15 sekund.
No to jak już pewnie nikt nie zgadnie, bo nikt nie oglądał twojego wideo.
Poligani Amare.
O.
No niech będzie ci.
Tak.
Ale ona już jest moderatorem.
Aha.
X najlepszy też napisała, on jest już moderatorem. Dobra, niech będzie. Anielix, bo nie jest moderatorem, a napisała, dobra, niech będzie. Ust. Dobra, i teraz kolejny konkurs, albo kolejny konkurs na moderatora będzie w 23.
Dobra, teraz możesz opowiedzieć największy stres w ogóle na lotnisku, ale ogólnie największy stres już tyle, żeśmy leciały, prawda?
Na lotnisku było takie coś. Moje...
Leciałyśmy z Anią do Stanów, nie przeżyłyśmy takiego stresu <laughs> jak ten stres, któryśmy miały.
No, bo ogólnie moja mama, nie wiem, moja mama spakowała, nie ja, oczywiście. Moja mama, wiecie, tutaj trochę tak w główce. <laughs> No to tak, spakowała powerbanka do walizki. No i jak to...
I nadałyśmy tą walizkę już.
Tak, nadałyśmy...
No i byłyśmy na kontroli bezpieczeństwa.
I potem dopiero wtedy się zorientowaliśmy.
Na kontroli bezpieczeństwa byłyśmy, się zorientowałyśmy, że nie mamy powerbanka.
Tak. Nie, że ja się zorientowałam, że ty spakowałaś tam powerbanka.
Tak. Tak, że po prostu, że spakowałam do bagażu, który jest już nadany.
Tak. A jej nie można.
No i
I wpisaliśmy w czat, jeszcze był tam taki pan i powiedzieliśmy mu, on powiedział on coś tam, coś tam.
właśnie jest ten, co nas sprawdzał na kontroli bezpieczeństwa.
I jeszcze, i czekaj, teraz ja. No i jakby wpisaliśmy w czata GPT, co się stanie. On napisał tak, żeby każdemu to mówić, pójść do jakiegoś punktu obsługi, coś tam jakoś tak, że w ogóle, że trzeba to wszystkim powiedzieć, żeby ten, i że mogą nam bagaż zabrać. A tak. Byliśmy w Polsce.
Nie, najpierw poszłyśmy do tego pana, który nas kontrolował. Powiedziałyśmy mu, że jest, że powerbank, żeśmy...
No tak, przecież potem, ale powiedziałam to już wcześniej.
Nie, nie powiedziałaś.
Powiedziałam. I, no i, no to powiedz.
No dobrze, no to tak mów, że nikt z tego nie... No nie, to już ty, Mania, mów.
No to ja już nie mówię.
Dobra, to nic mów.
Nie, już nie, to ty mów.
<laughs> No i ten pan powiedział, no, powiedziałyśmy, że tam jest też powerbank, pan, no, że iść. No już byłyśmy, przyleciałyśmy do Krakowa, w stresie byłyśmy, czy nasz bagaż wyjedzie, bo tam ChatGPT nam powiedział, że oczywiście nam zabiorą bagaż, mogą wyciągnąć, no to jeszcze jak wyciągną, no to spoko, że możemy jakąś karę zapłacić, a tu nasza walizka oczywiście wyjechała w Krakowie, no i oczywiście powerbank był w walizce, także czat nas wprowadził w błąd, bo byłyśmy zestresowane, a wszyscy jakby, którzy się o tym dowiadywali, <laughs> ignorowali to, także tylko 2 godziny stresu w samolocie było, prawda?
Pokaż paznokcie. Ja ogólnie mam brzydkie paznokcie. Ten jest mój najbrzydszy chyba. Albo najbrzydszy, nie wiem. Najbrzydszy jest... Kurde, ten.
Z czym jest viral kebab, ktoś się pyta.
No, kebab. Jakby...
No ale z czym jest?
No, mięso.
No to nie widać cię.
No, mięso, sałata taka jakby, pomidor i chyba cebula. Ale nie jestem pewna, czy cebula. Chyba cebuli nie było.
Maczek czy KFC? Mac. Choć czasami po prostu po ciepłym jedzeniu, nie wiem dlaczego tak mam, po ciepłym jedzeniu mam, no, więc
Tu jest tam napisane, że
mam po prostu jakieś takie
Gdzie ty tam podjechałeś?
Nie lubię was, pozdrów na live. Niech mama też pokaże paznokcie. No ale nie tak, tak.
Takie mam tam.
Aha. Tak, no dobrze, to postawmy
Ile masz lat? Nie mówię. O której chodzisz, idziesz spać? No ja ogólnie ostatnio poszłam tak 23 do max pierwszej. Tak maksymalnie. Ile twoja mama ma lat? Nie mówimy, bo moja mama nie chce.
Dużo.
<laughs> Więcej niż dinozaur.
Więcej niż YouTube. YouTube. Więcej niż YouTube, na pewno więcej niż Google.
Dobra, już nie mów tak. Nie no, jak Google?
No Google przecież w latach 90. powstało.
Mama aż taka. Znasz paktofonikę? Tak.
Tak.
Pozdrawiam Lilianę.
Ja też znam Paktofonikę. <laughs> To byli moi znajomi z liceum. Już kiedyś mówiłam o tym, ale niestety już.
We Włoszech Poligano Amare. No już, ale to już wygrał ktoś. O której wstajesz? No ja wstaję późno. Jak jest szkoła, no to niestety jestem zmuszona, żeby wstać od 7:30. Ale tak, wiecie, minimalnie 10, może ewentualnie 9:30, ale tak to 12, chill. Oczywiście do 12. No a jak? Mama jest piękna. To masz konto na Snapchacie, bo obserwuję cię, ale nie wiem, czy to... Tak, mam konto na Snapchacie. Ja chyba 23, no to spoko. Jak twoja mama ma na imię? No pochwal się, jak masz na imię.
Już mówiłam, jak mam na imię Justyna.
No ale powiedz jeszcze. Do której chodzisz z klasy? Nie mówię.
Do C.
Poligano Amare, no ale już się skończył ten konkurs. Mama jakby miała like na tyłku, to bym kliknął.
Mhm. Co bym miała?
<laughs> Like na tyłku.
Mhm. To nie ten portal. <laughs>
Mama.
Tak.
Ale od razu mówię, moja mama nie ma takiej.
Nie mam tego. <laughs> I nie zamierzam mieć.
Jeszcze. <laughs> Ronaldo czy Messi? Ronaldo. Tylko Ronaldo.
A jeśli ktoś chce wiedzieć, do jakiej klasy chodzi Ania, to może ją odszukać na Instagramie szkolnym. Prawda?
Mama!
Tam jest na Instagramie szkolnym, ale nie mówimy.
No.
Jak ktoś będzie chciał, to wszystko się da znaleźć.
Dobra, robię kolejny konkurs. I teraz jest moje pytanie, bo wcześniej ty wymyślałaś.
Dobra.
To tak.
Mogę cię obrócić.
Jaki jest mój ulubiony celebrity crush piłkarz?
Jak mama... Kto to?
Ja już wiem.
No ale powiedz.
Hektor.
O nie tak głośno, no mama, no cały konkurs zepsułaś.
<laughs> Ciszej.
Dobra, no to zgadnijcie.
I potem kończymy już.
Tak. Pewnie to szybko. Jaki jest ulubiony sklep odzieżowy? Bershka i New Yorker. Ej, dobra, tego to nie może być w sumie takie łatwe. Bo mało osób go w sumie zna. Bo on ma nie za dużo jakoś super obserwujących na Instagram, bo on ma niecałe 5 milionów.
<laughs>
O jest! Agata Vivi, zgadła.
Ale ktoś ma po prostu wyobraźnię. Tak się składa dla tych wszystkich, którzy takie głupoty piszą, że ja mniej więcej wszystko wiem o Ani, bo Ania mi dużo rzeczy mówi. Nie mamy przed sobą tajemnic. <laughs> Także
No skąd wiesz, mama?
no, wiem.
Lubisz hamburgera? Lubię hamburgera. Lubię cheeseburgera bez sera.
A nawet jakby to robiła, to jest jej to sprawa, wszystko jest dla ludzi. A jak ktoś jakby jest strasznie pruderyjny i o pewnych rzeczach nie mówi, to znaczy, że nie wiem, w jakim świecie żyje.
Ulubione zwierzątko koty. Dobra, to chyba już będzie koniec, bo jest 28 minut. To Skibidi Toilet.
No właśnie, dziękujemy Wam bardzo za tego live'a. No i co, oglądajcie Anię.
Tak.
Pa, pa, pa.
Pa!